Witajcie w nowym odcinku Trendy, chyba to, co lubicie najbardziej, a konkretnie przegląd trendów w Zarze na wiosnę, lato 2022. Będzie bardzo dużo kolorów, takich energetycznych, bo jak wiemy, ten sezon wiosna-lato należy w tym roku do takich mocnych, soczystych kolorów. Także oglądajcie do końca, żeby zobaczyć wszystkie stylizacje i może się czymś zainspirować. Może znaleźć faworyta, a może stylizację, która akurat nie przypadła Wam do gustu. Także oglądajcie. W odcieniu różu. Marynarka jest w takim intensywnym, fuksjowym, różowym, mocnym odcieniu. Spodnie są w print zwierzęcy, taka zebra właśnie różowa. I do tego buty na platformie klapki. Platformy à la Yves Saint Laurent, które są bardzo teraz modne w tym sezonie. I jak widzicie, buty są tak samo w intensywnym odcieniu różu, jak i marynarka. Zaś torebka jest już w bladszym odcieniu różu, tak jak spodnie. Tak w całości prezentuje się ta oto stylizacja i jak się Wam ona podoba. No i popatrzcie, te same buty, te same spodnie, ale już inna, ciemna, czarna marynarka, też dwurzędowa i do tego taka czarna, troszkę rockowa torebka. Wtedy ta stylizacja już wydaje się taka bardziej wyciszona, bardziej taka elegancka i w takim wydaniu możemy również wybrać się do pracy, do biura w takiej stylizacji. Na dole jest kolorowo, ciekawie, w trendach, ale u góry jest już elegancko, mało krzykliwie i w takim, myślę, że wydaniu można wybrać się nawet do biura. Która stylizacja, cała w różu czy róż z czarnym Wam się bardziej podoba? Która wygrywa w tym zestawieniu? Piszcie koniecznie w komentarzach. Zielenią, pomarańcz z fioletem. To najmodniejsze duety tego sezonu. Pomarańcz z fioletem u mnie prezentuje się tak. Postawiłam na elegancką stylizację. Sandałki minimalistyczne pomarańczowe, smoking pomarańczowy oraz pomarańczowa błyszcząca pod spodem jest koszula. A do tego, żeby ożywić całość, dodałam taką właśnie fajowską torebkę fioletową z piórami. Pióra oczywiście bardzo modne w tym sezonie, także wszystko ze sobą współgra, wszystko wygląda tak. To może być stylizacja na przykład na jakąś uroczystość typu komunia czy nawet wesele, bo teraz w smokingach kolorowych bardzo dużo kobiet widuje na weselach. Garnitury w końcu to nie tylko dla mężczyzn, ale również dla kobiet. A w takim garniturze na pewno będziemy się bardziej wyróżniali na weselu niż w tradycyjnej sukience. Jak podoba się Wam ta stylizacja? Ją oczywiście można zmienić, założyć do tego jakieś na przykład pomarańczowe adidaski, miejską szoperkę, torebkę i śmigać po mieście również w takim pomarańczowym smokingu. Pomarańczowy smoking był na elegancko, więc ten niebieski, taki troszkę pod kobalt podchodzący, zrobiłam streetwearowo. Takie zielone buciki a la Balenciaga. Do tego taka torebka o takim baby blue, zgaszonym kolorze.
I tak w całości ta stylizacja się prezentuje, zobaczcie. Tak miejsko, szykownie. Możemy założyć pod spód oczywiście jakiś biały t-shirt, jakiś top i tak śmigać po mieście stylowo, elegancko, ale też i tak troszkę casualowo, bo adidasy, streetwearowo i sportowo. Także nadal w trendach, ale i wygodnie. Jak nie lubię za bardzo niebieskiego i tego koloru, tak ten smoking mnie urzekł chyba tym, że ma tutaj taki wytłaczany motyw zwierzęcy, a jak wiecie, ja strasznie kocham motyw zwierzęcy. Biel moja ukochana, a to taka sukienka ala jedwabna z piękną, uroczą falbanką u dołu. Do tego te trawiaste, zielone adidaski i taka torebka jamnik, bagietka z lat 2000 powróciła teraz do mody ta torebka. Jest to taka niewymuszona stylizacja, nieprzestylizowana, letnia, zwiewna, wygodna, ale też i taka elegancka, elegancko streetwearowa, no może tak powiedzmy. Idealna na letnie, ale też i wiosenne, ciepłe dni. Bardzo wygodna do biegania po mieście, załatwiania jakichś spraw. Myślę, że ta stylizacja na pewno się idealnie nada. Także tak wygląda w całości ta oto stylizacja. Czy się Wam podoba? I wtedy wchodzę ja cała na biało. Stylizacja inspirowana latami 2000, taka imprezowa, elegancka, disco, coś a la J-Lo, tak mi się to kojarzy. Spodnie mają takie piękne tutaj rozcięcia, najmodniejszy krój spodni tego sezonu. Takie piękne klapki z kryształkami, transparentne, przezroczyste oraz taki piękny top, który ma taki głęboki, piękny dekolt, a z tyłu ma takie piękne wiązanie kokardy. I tak w całości ta stylizacja się prezentuje. Nic tylko lecieć w disco. Jeszcze muszę się opalić do tej stylizacji, bo jestem blada po zimie, ale jak się opalę, to myślę, że ta stylizacja jest taka wow. Druga wersja stylizacji całej na biało imprezowej. Tym razem taki piękny gorset, który jest tutaj na haftki, zapinany w całości. Do tego jakbym się opaliła tak na heban, jak to ja w lato się opalam, to po prostu wyglądam mega. Te same spodnie, ale już inne buty, też z aplikacją świecącą, ale sandałki takie. Już nie takie transparentne jak tamte. O, i tak w całości prezentuje się ta oto stylizacja. Podoba Wam się, czy nie? Piszcie. Mi się bardzo podoba i bardzo dobrze się w niej czuję. I stylizacja finałowa, cała na biało, biały smoking i ten biały gorset, który miałam przed chwilą. Do tego taka piękna torebeczka perełkowa na złotym łańcuszku, ala złotym, bo to oczywiście nie jest złoto. I takie białe buty Z odsłoniętą piętą na pasku, cała w bieli. Kocham biel, słuchajcie, to jest mój kolor biel. No po prostu jestem zakochana w bieli, to jest taki kolor czystości, niewinny, taki piękny, pięknie podkreśla urodę brunetek, jeszcze jak są brunetki opalone, to już tym bardziej w ogóle. Blondynkom też jest dobrze w tym kolorze, tak jak czarny jest na przykład zarezerwowany wyłącznie dla brunetek, bo blondynki strasznie gasi ich urodę kolor czarny. Tak biel jest również i skierowana i do blondynek, i do brunetek, więc jak najbardziej to powinien być taki kolor właśnie urzędowy zamiast czarnego, no bo w czarnym nie każdy wygląda dobrze, a w bieli każdy wygląda dobrze, więc tak naprawdę czarny to powinien być biały, także mój czarny to biały. I tak wygląda ta stylizacja. Niestety marynareczka pomięta, ale tutaj nie mam żelazka, żeby wyprasować, taka była na sklepie, więc taką przymierzyłam. Taka biała stylizacja mega mi się podoba. I to już ostatnia stylizacja na dziś. Piszcie w komentarzach, która ze wszystkich stylizacji jest waszym faworytem, waszą ulubioną, w której byście chodzili tej wiosny, a może tego lata.
Dziękuję, że oglądaliście ten odcinek do końca, bardzo mi miło. Jeśli macie swojego faworyta albo właśnie stylizację, która nie do końca jest w waszym stylu, to bardzo proszę podzielcie się swoją opinią pod tym filmikiem w komentarzu. A jeśli ten odcinek Wam się tak naprawdę podobał, to wiecie co robić. Like, komentarz, udostępnienie, to wszystko będzie bardzo, bardzo mile widziane. I bądźcie czujni, bo już niebawem na ten kanał Anrika i Szafa Gra wjadą kolejne nowe odcinki, nowe filmiki. A tymczasem dziękuję za oglądanie tego. Do zobaczenia, pa pa, hej!